Ach, gdyby tak fruwać w przestworzach, łaskotać chmury niczym ptak. No cóż, ja nie potrafię latać. Jeszcze, ale znam takiego jednego, co potrafi. Oto najnowszy dron D J I Mini cztery Pro i pięć rzeczy, które musicie o nim wiedzieć. Po pierwsze, D J I Mini cztery Pro to idealny wybór zarówno dla doświadczonych pasjonatów podniebnych wędrówek, jak i tych początkujących. Po drugie, dron D J I Mini cztery Pro dzięki kompaktowej składanej konstrukcji i leciutkiej wadze, zaledwie dwieście czterdzieści dziewięć gramów, jest bardzo mobilny. Po prostu pakujecie go do torby czy plecaka i ruszacie uwieczniać przygody. Po trzecie, zachwycająca jakość nagrywania. Udoskonalona kamera gwarantuje stabilne i płynne nagrania w rozdzielczości cztery K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę z bogactwem szczegółów, nawet w trudnych warunkach oświetleniowych. Do tego dochodzi też wyjątkowy czterokrotny zoom cyfrowy. Dzięki niemu uchwycisz wszystkie malownicze detale krajobrazu z bezpiecznej odległości. Po czwarte, wydajność, czyli ile właściwie sobie polatacie. Co tu dużo mówić? Jest dobrze. Inteligentny akumulator pozwala nawet na trzydzieści cztery minuty bezpiecznego lotu. D J I Mini cztery Pro precyzyjnie rozpoznaje blokujące go obiekty i płynnie je omija, a cztery szerokokątne czujniki i dolne czujniki optyczne wykrywają przeszkody z każdej strony. Dodatkowo dron ten automatycznie wyznacza najbezpieczniejszą trasę powrotu do miejsca startu, omijając wszelkie przeszkody. Po piąte, dobrym materiałem trzeba się pochwalić. Chcecie wrzucić swoje mega ujęcia na media społecznościowe? Proste! Teraz innowacyjne materiały możesz pokazywać z różnych perspektyw, a funkcja True Vertical Shooting umożliwia wygodne nagrywanie w pionie. No i edycja materiału, która nigdy nie była łatwiejsza. Inteligentna funkcja Light Cut rozpoznaje trasę lotu i kompozycję. Z kolei One Tap Edit to funkcja, która automatycznie wybiera najciekawsze ujęcia, dobiera do nich szablon oraz dźwięki. Wystarczy kilka kliknięć i macie gotowy film. Tylko patrzeć, jak wlatują lajki. Odkrywaj świat z innej perspektywy i wyznaczaj nowe granice. Kup najnowszy dron D J I Mini cztery Pro w supercenie w Media Expert lub na media expert kropka p l.